A tutaj mamy przejście na ulicy Arkońskiej. Jedno przejście jest przy szpitalu, gdzie jest przystanek. Tutaj jest przejście przy ulicy Harcerzy. Ten cały ruch, który widzieliśmy wcześniej na materiale zdjęciowym, te samochody muszą gdzieś przejechać dalej i to jest właśnie ten teren. Po stronie prawej ulicy mamy usytuowane osiedle, około 1500 mieszkańców. Po stronie lewej mamy park, przesmyk na ulicę Wojska Polskiego, którędy nasi mieszkańcy chodzą. No i niestety mają tutaj problem z przejściem, a także codzienne dojście do przystanków tramwajowych i autobusowych dla dzieci i starszych stanowi problem. Bardzo przydałyby się tutaj światła naciskowe czasowe, o które wnioskuję jako kandydat do Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego.